Nie wierzę. No po prostu nie wierzę. Szok. Moi drodzy, witam was przeserdecznie, tu Angelo. Chciałbym zaznaczyć, że w ostatnim filmie powiedziałem chyba nieprawdę, okłamałem was, można powiedzieć, że okłamałem samego siebie, a to jest gorsze, znacznie gorsze. Przechodziliśmy wspaniałą grę Herkules i ja myślałem, że to jest tak naprawdę koniec, ale nie! Wiecie o tym, że ta gra ma jeszcze kolejne ukryte etapy, tylko trzeba było to przejść w jakimś takim trybie, można powiedzieć, średnim. My, nie wiem dlaczego, ale graliśmy na poziomie łatwym. Natomiast trzeba było tą grę przejść na średnim, dlatego nie pozostaje mi nic innego, jak z całego serduszka zaprosić was na kolejny odcinek z tej wspaniałej gry. Przejdziemy sobie te ostatnie etapy i mówimy do widzenia, dziękuję, dobranoc. Chodźcie. Moi drodzy, jesteśmy już w samym dnie piekła, a raczej Passageways of Eternal Torment. O, to brzmi bardzo źle. Wieczne męki, czyli rozumiemy, że tutaj przedostają się przez ten korytarz dusze, które będą wiecznie cierpiały, ale to jest przykre w ogóle. O! Ale spoko, w piekle są też te literki, fajnie. A tu coś się stało, jakieś rozwalają rydwany, jakie dusze cierpiące. Nie, no to jest gra dla dzieci, nie? Fajnie. Ale nie martwcie się, my jesteśmy na tyle ogarnięci, że już mamy przede wszystkim kolejną literkę, ale przejdziemy przez to wszystko obronną ręką, a w tym wypadku obronną stopą. Ale szybko zbieramy tutaj literki. Her, już mamy her. Widzę, że też pieniążek dla przewoźnika. Te dusze pewnie zrzucają. O i z góry cały czas nam lecą stalagmity, stalaktyty, stalagnaty. To pamiętam z przyrody, ale to oczywiście weszliśmy do dziury i musimy to przechodzić ponownie. Regenerujemy nasze życie, ale literek już chyba nie trzeba zbierać. Super, nie trzeba, to fajnie. Przeskakujemy sobie rydwan oczywiście z tym z ogniem. Zionie ogniem. O, te truposze. Truposzki szybko tutaj przebiegamy. Lewa, prawa. Aha, obiliśmy się głową przez o ten rydwan.
Dobrze, pójdę jeszcze raz w lewo. W lewo, czyli od serca. No bardzo, bardzo niepokojąco wyglądają te dusze. Rzeczywiście chyba udają się na wieczne męki. Mam nadzieję, że my tam nie pójdziemy. Żyćko, pieniądz, pięknie przeskoczyliśmy tym razem. Mhm, tak jest. Dobra, zbierzmy sobie te pieniążki. Właśnie muszę uważać, bo za tymi kośćmi, tą górą kości mogą być literki. Rozwalamy jedną kulę, drugą, trzecią. Te głazy. A jak my to byliśmy kiedyś? W lewo zawsze szliśmy. No i co teraz? Jak tu w lewo przejść? Nie jesteśmy w stanie już w lewo przejść. Dobra. Niech ta prawa strona będzie dla nas lepsza. Bo naprawdę zawsze szliśmy w lewo. Przypomniałem sobie, naprawdę. Oj, oj, oj. No ta lewa strona może byłaby lepsza, ale już się tego nie dowiemy. Chyba się tego nie dowiemy już nigdy. A dlaczego nigdy, Angelo, się nie dowiemy? Bo...
Dlaczego?
Tam jest kolejna literka. Bo ja nie będę tego przechodził kolejny raz. Dziękuję, dobranoc. Tak to zrobimy. Przejdziemy i podziękujemy tej grze i zaczniemy coś nowego, ale skupmy się teraz, bo to jest bardzo ważny moment. Pieniężny. Co tu się odwaliło? Ze ściany kręgosłup razem z głową się oderwał.
What the fuck was that?
Hopsa! Hopsa! O! To było U. Herku. No, z tym zbieraniem liter na dnie piekła nam idzie całkiem nieźle. Ale chyba mamy wprawę, bo graliśmy wcześniej Heretika i tam żeśmy nieźle dali w kość tym demonom. Także moglibyśmy się nazywać łowcami demonów. Literkę mamy kolejną. Ej! Herkul. Brakuje nam dwóch. Trzeba się skupić, żeby nie przeoczyć, bo to są pewnie w chamskim miejscu. Dobra, bardzo się skupiłem. Tak się skupiłem, że wpadłem do dziury.
Emotional damage.
To było moje skupienie. Tu trzeba szybko przeskoczyć, bo to się zawala. Te plujki ogniste trzeba przejść. Truposzy przebiegliśmy.
Szybka mijanka. Skalna. Dobra, teraz powoli, powoli. Przecież nam się nie śpieszy. Tutaj po prostu sobie biegniemy. Bierzemy życie, a czy uda nam się te buciki wziąć? Ekstra! Ekstra! Życie mamy. A gdzie będą literki? Czy nie będą w chamskim miejscu? Czy ja się nie wychylam, jak gram w gry?
No. <laughs>
Tam jest literka. Przeskakujemy truposzy. Herkule. Została ostatnia literka. Ej. Ej, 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 dobra. Zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to. Uda nam się. Ja wierzę w siebie. Wierzę, że się uda. Oj, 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 oj. A jak ja mam to przeskoczyć tam, tak? Oj, oj. Głowa nam spadła na sam środek tego przejścia. Moi drodzy, jest! Nie sądziłem, że w tak trudnej misji znajdziemy S. Całe Herkules ułożyliśmy. Jest, jest. Koniec, koniec. Czyli zmierzamy wprost do Hadesa. A dlaczego tam zmierzamy? My idziemy do piekła, a nasza laseczka idzie na wolność, kolego, czyli będzie żyła, oddychać i będzie się miała dobrze.
You like making deals. Take me in Meg's place.
The sun, hated rival trapped forever in the river of death.
Chłopie, bierz nas, my jesteśmy Herkulesem. Patrz, patrz na nas, jacy jesteśmy super.
Is there a downside to this?
Going twice!
Okay. You get her out.
Typ się zgodził.
She goes. You stay.
No i będziesz miał Vortex of Souls.
I think we could use a little extra.
Teraz ci nie podaruję, chłopie. Nie ma, nie ma, nie ma. Za to, co żeś zrobił naszej dziewczynie i nam, tatusiowi,
I bet that's painful.
że musieliśmy z tym trenerem personalnym biegać. Nie ma. Że nie jest odporny na nasz oręż, srebrny miecz. Chyba trzeba go tak dojeżdżać szybko, bo on te kule ognia zrzuca. A jak my w to wejdziemy, no to wiecie, co się staje. Wiecie, co z nim zrobić, jak to powiedział kiedyś.
A little extra firepower.
Znany raper.
My wiemy, co z nim zrobić, ale bardzo, że słabo mu życie idzie. Nie wiem, czy ten hajs jest potrzebny akurat w tej chwili. Swoją drogą fajnie, że masz... Ubijamy cię, ale są fanty. Nie wiem, czy o to chodzi tutaj? O, tak. Tak. Już, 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 już. Jazda, nie ma. Gdzie ty jesteś?
Why are you running? Why are you running?
Tata nam dał.
You'll never win, Hades.
Nie ma. Tatuś miał rację, że z tego szybko pójdzie. Chyba już nam się wykończyło moc boska z tego miecza. Ale my mamy swoją moc. Moc mięśni. Pięknie, dojechaliśmy go. Już dojechaliśmy go. Już prawie, już. Ty, ej! Udało się. Co mu się stało w ogóle? Czy on się skrystalizował, czy jakoś... Jest, udało się przejść tą grę. Jest. Dzięki, Satyr. Udało się odzyskać duszę naszej kochanej dziewczyny. Zwracamy ją do ciała. Ciekawe, czy będzie żyła. Yeah! Pięknie. I wbijamy. Tatuś nam dał, widzę, że rydwan, autko w postaci chmurki. Wiedział, wiedział, co robić. I teraz to jest ta sytuacja, w której przedstawiamy naszą dziewczynę rodzicom. Ej, ej, ej. Zobaczcie, to jest moja dziuńka.
Fine work, my boy.
Mamusia, tatuś.
Done it. You're a true hero.
Tatuś zadowolony z nas.
A true hero isn't measured by the size of his strength, but by the strength of his heart.
I bardzo pięknie podsumował to nasz tatuś, czyli nie chodzi głównie o siłę naszych mięśni, ale o, można powiedzieć, siłę naszego serca. To, że nam się chce komuś pomagać i zmieniamy granice naszego komfortu. Jakby powiedział jakiś super nowoczesny trener personalny.
Moi drodzy, całą grę przeszliśmy, więc nie będziemy już do tego wracać. Ja wam bardzo dziękuję, mam nadzieję, że super się ze mną bawiliście. A jeśli tak, wrzućcie jakiś komentarzyk, jakiegoś lajka. Subem też nie pogardzę, chociaż nie lubię mówić o subach. No i co? Widzimy się w kolejnej zarąbistej serii. Dzięki, że byliście. Ciao!